Droga pani, po raz ostatni pani mówię, że jak nie, to ja pójdę na milicję.
Wojna domowa od wielu wieków trwa. Wojna na gesty, wojna na słowa, to każdy z domu na wyrywki zna.
W porządku, podwyższają, trochę dziwne, ale mogą się przyjąć. Tak chodzicie na co dzień?
Nie, do szkoły tak nie chodzę. Nie dają. Muszę mieć flanelowe spodnie, granatową marynarkę, białą koszulę, krawat granatowy. No ale w niedzielę to już chodzę jak chcę. Ja jestem mods.
Co jesteś?
Mods. Należy do takiej grupy. Ubieram się specjalnie. No modnie. Ty nie powiesz, że nie słyszałeś o nas.
Coś tam słyszałem, tylko myślałem, że chodzicie w czarnych, skórzanych kurtkach.
To nie my, to rockers. Rozumiesz?
Rozumiem, konkurencja. A o co wam chodzi?
Głównie o ptaszki.
Ptaszki?